Rok jest taki w ogóle, że dużo rzeczy nam uświadomił, prawda?
Ten rok już się skończy tak naprawdę. Mam nadzieję, że następny rok już będzie jakiś bardziej pozytywny, bo naprawdę myślę, że to jest, że wszystkich to dotknęło tak naprawdę. Myślę, że każdy to przeżywa. Mam nadzieję, że to może zrobi lepszych ludzi z jednej strony, że każdy, wiesz, jest na takim samym poziomie, każdy się boi, czy może gdzieś iść, czy nie iść. I myślę, no, mam nadzieję, że jedno, co może być pozytyw z tego, że właśnie, że ludzie troszkę otworzą te serca i zobaczą, jak życie, że wiesz, materialistic rzeczy do końca dnia nic ci nie zrobią, że naprawdę jest ważne, żeby być miłym między sobą, żeby być blisko tych bliskich i kochać tych bliskich i szanować tych koło ciebie. No ja chociaż mam takie zdanie, mam nadzieję, że inni też to poczują w tej pandemii.
Ty uczulałaś swoich fanów już od długiego czasu, żeby byli bezpieczni, zostawali w domach, nosili maseczki, ale twoja przyjaciółka Edyta Górniak ma trochę koronasceptyczne podejście do całej sprawy. Mi powiedziała, że to jest gruby scenariusz, pandemia. Czy ty z nią o tym rozmawiałaś?
Wiesz co, przyznam, nie miałam w ogóle kontaktu z Edytą od chyba czerwca tak naprawdę. Zmieniła swój numer telefonu i z tego co wiem, 2 dni temu z nią pisaliśmy, no i w ogóle na ten temat nie rozmawialiśmy.
Nie było tematu.
Nie było tematu, tak.